Styl skandynawski to jest absolutnie coś, co każdy milenials marzył, żeby mieć w domu i cały czas ma, ponieważ jak tak zamarzył i przeznaczył na to swoje ostatnie pieniądze albo swoje skredytowane pieniądze, to teraz już go nie stać, żeby robić radykalne zmiany.
Albo w prezencie ślubnym od dziewięćdziesięciu procent dostał bon do Ikei. Co miał zrobić?
Dokładnie, tak.
<laughs>
I znaczy ja myślę, że się cieszył. Ja myślę, że on samo to poprosił w zaproszeniu ślubnym, wiesz?
Mogło tak być, mogło tak być.
No, no to teraz to trudno zmienić, ale teraz wiesz, teraz się bawisz, to zmienisz kolor poduszki, to osłonkę na doniczkę, coś tam i jest inaczej.
Tak, zaszaleję z dodatkami. Słynne hasło każdego milenialsa.
Dokładnie. Tak, ale to też ja mam całe białe mieszkanie mm, z kolorowymi elementami, które właśnie miały odmieniać to wnętrze. I dokładnie to mówiłam, lepiej mieć takie podstawowe i potem dodatki sobie zrobisz kolorowe. No i coś w tym ogólnie jest, jakiś taka, taka, taki wiecie, utylitaryzm, ale ogólnie mm, myślę, że tak wiele milenialsów myślało. I popatrz, to jest też taka trochę pochodna, tak mi się wydaje, takiego myślenia, że jak już raz zrobisz, to długo cię nie będzie stać na to, żeby to zmienić. Czyli też tak jak nasi rodzice też tak myśleli, nie?
Ależ oczywiście, że tak. Dla mnie to było kluczowe.